Kilka miesięcy temu udałem się w ciekawe miejsce pomiędzy Bramą Floriańską i Kościołem Mariackim, czyli Flying Tiger. Na tym płótnie zmieszczę mój cały talent malarski, ale ja nie po to tutaj przyszedłem. Jest i ona, magiczna fasolka, zabieram cię do domu. Teraz by przydało się to odpakować, co mając jedną rękę wcale nie jest takie łatwe, ale również nie niemożliwe. Dobra, otwieramy. No i przydałoby się wyjąć naszą fasolkę. Ty, ona faktycznie ma serce. Czy ja na pewno robię to zgodnie z instrukcją obsługi? Chyba nie. No w każdym razie to od spodu trzeba tą taką naklejkę zerwać, żeby stąd mogła sobie cieknąć woda. No i teraz według instrukcji obsługi Wita trzeba z powrotem ziemię, którą wysypałem, wsadzić do puszki. Tak, ma to sens. Wszystko pobrudziłem, teraz umieszczamy, no nie głęboko, bardzo płytko, albo, ale żeby ziemia przykryła fasolkę. I jestem w szoku, ale chyba mi się to udało. Teraz przydałoby się to delikatnie, lekko podlać i ja robię taką instalację artystyczną, taką wieżę z tego, żeby ta woda mogła sobie z puszki spokojnie ścieknąć. I już po kilku dniach widać, że coś tutaj się tworzy i patrzcie, jaka promocja. Mam drugą roślinkę, dwa w cenie jednego, tylko to chyba chwast. A tutaj pojawiają się już piękne pierwsze liście. W pewnym momencie roślinka zrobiła się duża i to nie na żarty, więc uznałem, że ta puszka dla jej korzeni jest oj już chyba za malutka, więc trzeba było ją przesadzić. Tak teraz prezentuje się magiczna fasolka z Flying Tigera za osiem złotych. Po kilku miesiącach naprawdę robi niemałe wrażenie. Dzisiaj zobaczyłem, że po raz pierwszy moja magiczna fasolka zakwitła. Wszystkie liście zrobiły się teraz żółto-czerwone, więc taki jesienny klimat. Zobaczymy, co będzie dalej.